Niech Twój święty Duch,
Niech Twój święty Duch
dziś przeniknie mnie
dziś przeniknie mnie
i niech odtąd już
i niech odtąd już
gości w duszy mej.
gości w duszy mej.
I niech spadnie deszcz błogosławieństw Twych. Ojcze, obmyj mnie. Duchu Święty,
Wchodząc w poszukiwanie jakiegoś zrozumienia tajemnicy Ducha Świętego jako pocieszyciela, wydaje mi się, że będzie bardzo rzeczą rozsądną rozpoczęcie od fragmentu Ewangelii Świętego Jana. Jest to fragment rozdziału 14, począwszy od wersetu 15. Znajdujemy się w klimacie ostatniej wieczerzy i wtedy Jezus, przekazując swój wielki duchowy testament swoim uczniom, mówi im między innymi: Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze. Ducha prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna. Bardzo istotne jest to pierwsze zdanie wprowadzające w rzeczywistość Ducha Świętego Parakleta. Jezus mówi: jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Boże przykazania to Boże prawo, to nic innego jak jedna z ekspresji Bożej miłości. Bóg kocha człowieka i z miłości stwarza dla niego wszechświat, z miłości powołuje go do życia, z miłości obdarza go darem wolności <clears throat> i z miłości daje mu swoje prawo. Podpowiadając, słuchaj, te normy zachowując, będziesz w pełni człowiekiem. Od tych norm odchodząc, sprzeniewierzysz się sobie, podeprzesz swoje człowieczeństwo, zniewolisz się. I właśnie w kontekście tych Bożych przykazań Jezus mówi: ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze.
Ten termin paraklet jest terminem, który sprawia nieco trudności. Pojawia się on w języku greckim jako termin powiązany z parakaleo, czyli wzywam, proszę. Paraklet, czyli parakletos po grecku, to dosłownie obok wezwany. Termin oznaczający kogoś, kto miał stanąć obok osoby oskarżonej w procesie sądowym i miał być tym, który towarzyszy oskarżonemu. Miał wypowiadać się w imieniu oskarżonego. I dlatego ten termin parakletos przetłumaczono przez łaciński termin advocatus, od którego urobiono także termin polski adwokat, obrońca. Duch Święty jest więc tym, który jest adwokatem, obrońcą. Staje po stronie oskarżonego. Ale to nie jest jedyny, który staje po stronie oskarżonego. Bo Jezus mówi, będę prosił Ojca, a innego parakleta da wam. Obrońcą naszym jest także nasz Pan Jezus Chrystus. Ale jest nim także Duch Święty. Jak to możemy sobie wyobrazić na płaszczyźnie czysto ludzkiej? Jest mąż i żona. I mąż stanowi wsparcie i obronę dla swojej żony. Ale bywa czasami też tak, że żona stanowi wsparcie dla swojego męża. Jest ojciec, który stanowi wsparcie dla swoich dzieci. Duch Święty jako paraklet, jako obrońca, jako pocieszyciel jest tym, którego możemy przyzywać w sytuacjach naszych nocy, ciemności, problemów, kryzysów itd. Jeżeli sobie uświadomimy, jak często przeżywamy różne problemy, trudności, kryzysy, to uświadomimy sobie także, jak często może być przywoływany i powinien być przywoływany Duch Święty jako pocieszyciel, jako obrońca. Ten termin parakletos jest tłumaczony także jako ten, który idzie obok nas, idzie wraz z nami i jest obrońcą. Obrońcą tego, co najbardziej Boże, ale jednocześnie i tego, co najbardziej ludzkie w człowieku.
I tu możemy zrozumieć, dlaczego to zestawienie ukazania zapowiedzi Ducha Świętego Parakletosa, obrońcy, pocieszyciela, w zestawieniu z rzeczywistością Bożych przykazań. Bo jeżeli ktoś kroczy drogą Bożego prawa, Bożych przykazań, kroczy drogą człowieczeństwa. Możemy tu odwołać się choćby do Psalmu pierwszego, gdzie mowa jest o dwóch kategoriach ludzi. O tych, którzy są wierni Bogu, także w Jego prawie, i tych, którzy są nieprawymi. W odniesieniu do nieprawych psalmista ani razu nie używa terminu człowiek, ludzie. Dlaczego? Bo jeżeli ktoś postanowił zejść z drogi Bożego prawa, równocześnie schodzi z drogi człowieczeństwa. Taka jest wręcz brutalna wymowa tego psalmu. Duch Święty jako ten, który nam towarzyszy, jako nasz obrońca, jest jednocześnie tym, który pragnie obronić w nas człowieczeństwo, które ma swój byt, swoje istnienie jedynie w zakorzenieniu w Bogu, a to zakorzenienie w Bogu jest także czymś, w czym przestrzegamy Bożego prawa jako ekspresji Bożej miłości. Niech więc Duch Święty będzie dla nas obrońcą, pocieszycielem, naprowadzającym nas na właściwe ścieżki, zwłaszcza wtedy, gdy przeżywamy jakiś czas turbulencji, zawirowań, jakiś czas duchowych czy też moralnych ciemności.
Niech Twój Święty Duch,
Niech Twój Święty Duch
dziś przeniknie mnie,
dziś przeniknie mnie
i niech odtąd już
i niech odtąd już
gości w duszy mej,
Gości w duszy mej,
i niech spadnie deszcz
błogosławieństw Twych. Ojcze, obmyj mnie, Duchu Święty, przyjdź i niech spadnie deszcz błogosławieństw Twych. Ojcze, obmyj mnie, Duchu Święty, przyjdź.
Duchu Święty, przyjdź,
Duchu Święty, przyjdź,
działaj z mocą w nas,
działaj z mocą w nas.
Duchu Święty, przyjdź,
Duchu Święty, przyjdź,
przemień smutku czas,
przemień smutku czas spadnie deszcz błogosławieństw Twych.
i niech
Ojcze, obmyj mnie, Duchu Święty, przyjdź i niech spadnie deszcz błogosławieństw Twych. Ojcze, obmyj mnie, Duchu Święty, przyjdź i niech spadnie deszcz błogosławieństw Twych. Ojcze, obmyj mnie, Duchu Święty, przyjdź i niech spadnie deszcz błogosławieństw Twych. Ojcze, obmyj mnie, Duchu Święty, przyjdź.